Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się spojrzeć w oczy sowy i poczuć, że ktoś lub coś widzi cię na wskroś, jakby ten ptak z innego świata znał wszystkie twoje myśli, sekrety i przyszłość, której jeszcze nie doświadczyłeś? Zostań ze mną, a zabiorę cię w podróż do tajemnicy, która sięga dalej niż granice czasu i przestrzeni. Dziś opowiem ci o sowie, zwierzęciu mocy, które przemawia szeptem nocy i prowadzi nas przez mrok do wewnętrznego światła. Ale ostrzegam, to nie będzie tylko opowieść. To może być wezwanie. Do ciebie. Sowa to nie tylko ptak. W szamańskich kulturach całego świata, od Puszczy Syberyjskiej po amazońskie dżungle i piaski Afryki, sowa była czczona jako strażniczka tajemnic. Jej oczy widzą to, co ukryte. Jej skrzydła nie wydają dźwięku, jak duch, który przemyka między światami. W wielu plemionach mówi się, że sowa to przewodnik dusz. Gdy ktoś umiera, to właśnie ona unosi jego świadomość w stronę światła. Ale sowa nie przychodzi tylko wtedy, gdy kończy się życie. Przychodzi także wtedy, gdy umiera stara wersja nas samych. Pozwól, że opowiem ci coś, co wydarzyło się dawno temu, gdy sam byłem jeszcze młodym uczniem starszyzny. Pewnej nocy miałem sen.
Siedziałem przy ognisku, a wokół mnie tańczyły cienie przodków. Nagle z ciemności wyłoniła się wielka sowa. Jej oczy świeciły jak dwa księżyce. Nie mówiła, ale wszystko we mnie ją rozumiało. Zamrugała powoli i nagle znalazłem się w zupełnie innym świecie. Widziałem swoje lęki zakopane w podziemiach mojego serca. Widziałem też, kim mogę się stać, ale tylko wtedy, gdy przestanę bać się prawdy. Sowa dała mi jedno zdanie. Patrz w ciemność, aż stanie się światłem. Od tamtej nocy zmieniło się wszystko. W tradycjach szamańskich pojawienie się sowy nigdy nie jest przypadkowe. To znak. Zwiastun, ale nie taki, jakiego zwykle się oczekuje. Radosny, lekki, przewidywalny. Nie. Sowa przynosi mądrość, która często boli. Mądrość, która przychodzi przez konfrontację z tym, co ukryte. W kulturach rdzennych Amerykanów sowa była postrzegana jako posłaniec między światami. Indianie Hopi wierzyli, że sowy strzegą bram do świata duchów i pomagają w przejściu do wyższej świadomości. W syberyjskich tradycjach szamańskich uważano, że sowa to duch starej wiedźmy, tej, która widzi wszystko i nigdy nie zapomina. W Amazonii sowa bywa łączona z roślinami wizji, pojawia się podczas ceremonii z roślinami duchowymi, prowadząc człowieka w głąb jego psychiki. Jeśli sowa pojawia się w twoim śnie, może to oznaczać, że coś ukrytego domaga się ujawnienia, sekret, prawda, którą sam przed sobą ukrywasz, że twój wewnętrzny głos, ten cichy, intuicyjny, chce się z tobą skontaktować, że wkraczasz w czas przemiany duchowej, gdzie stare struktury muszą umrzeć, by narodziło się coś nowego. To nie iluzja. To duch sowy daje znać, że jest blisko. I tutaj ważna jest jedna rzecz. Sowa przychodzi do tych, którzy są gotowi zmierzyć się z prawdą. W szamańskim kręgu uczymy, że każdy człowiek nosi w sobie trzy światy. Świat górny to wizje, duchy, światło. Świat środkowy natomiast to codzienność, myśli, działanie, świat. Dolny, najciekawszy i najmroczniejszy, podświadomość, cień, ukryta moc. I właśnie do tego dolnego świata prowadzi sowa. Ona nie boi się mroku, bo tam jest jej dom. Tam znajduje twoje porzucone fragmenty duszy, te, które oddałeś przez traumę, strach, zapomnienie. Sowa uczy. Tylko ten, kto zejdzie w dół, może wznieść się naprawdę wysoko. Dlatego, kiedy sowa staje się twoim zwierzęciem mocy, możesz odczuwać większą wrażliwość na energię ludzi, jakbyś czytał ich serca bez słów.
Częstsze przebłyski intuicji, przeczuwanie rzeczy zanim się wydarzą, potrzebę samotności, nie z ucieczki, ale z potrzeby głębszego kontaktu ze sobą. Ale uwaga, sowa nie znosi fałszu. Jeśli idziesz ścieżką duchową tylko po to, by dobrze wyglądać w oczach innych, budować sobie piedestałek, ona odejdzie. Ona przychodzi tylko wtedy, gdy jesteś gotów być w prawdzie ze sobą. I jeszcze jedno. W kulturze aborygenów mówi się, że każdy człowiek ma swoje totemowe zwierzę, które może się zmieniać w różnych etapach życia. Sowa często pojawia się w momentach kryzysu duchowego, życiowego przełomu albo wewnętrznego wołania o prawdę. Więc jeśli to słyszysz, jeśli serce ci drga, jeśli czujesz, że coś w tobie się poruszyło, to może nie ja do ciebie mówię. To może twoja sowa właśnie się odezwała. Chcesz przywołać sowę jako swojego sojusznika? Oto prosty rytuał szamański, który możesz wykonać dziś w nocy. Usiądź w ciemności, najlepiej w naturze lub jeśli nie masz sposobności, zapal świecę. Zamknij oczy i oddychaj głęboko, aż poczujesz, że świat zewnętrzny znika. Wypowiedz szeptem intencję. Sowo, opiekunko tajemnic, pokaż mi to, co potrzebuję zobaczyć. Wsłuchuj się. Nie oczekuj słów. One mogą przyjść w symbolach, obrazach, emocjach. Ale pamiętaj, nie każdy, kto woła sowę, jest gotowy na jej odpowiedź. Ona nie przychodzi, by głaskać ego. Ona przychodzi, by rozbić iluzję. Więc zanim ją zaprosisz, zapytaj siebie, czy jesteś gotów poznać prawdę o sobie. Jeśli ta opowieść dotknęła czegoś w tobie, to nie przypadek. Być może to właśnie twoja sowa zawołała mnie dziś, by opowiedzieć tę historię. Dziękuję, że wysłuchałeś mojej opowieści o cudownym zwierzęciu mocy, jakim jest sowa. A jeśli chcesz poznać inne duchowe istoty, które czuwają nad twoją ścieżką, zasubskrybuj kanał Świadomi Czarodzieje. Wkrótce opowiem ci o jaguarze, duchu ciszy i odwagi. Ale to już inna opowieść. Niech duchy będą z tobą, a sowa niech cię prowadzi przez noc ku twojemu światłu. Wszystkie moje związki.